Dział czternasty. Koszty procesu. Koszty procesu to jest takie zagadnienie, które bardzo rzadko omawia się na zajęciach. Ma fundamentalne znaczenie praktyczne, ale także występuje w niektórych pytaniach na niektórych uniwersytetach. Co jest istotne właśnie z działu czternastego? On składa się w zasadzie z takich trzech głównych rozdziałów. Po pierwsze są to przepisy ogólne. Po drugie są to przepisy regulujące zwalnianie z kosztów procesu. I są to wreszcie przepisy regulujące zasądzanie kosztów procesu. Jeśli chodzi o najważniejsze regulacje z tego zakresu, to pamiętajcie, że materia kosztów to jest materia dotycząca majątku. Ona jest objęta gwarancjami związanymi z ochroną własności. To wynika z licznych orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego i bardzo ważne, abyście pamiętali na temat ogólnych reguł zasądzania kosztów procesu. Przepisy ogólne, w których kluczowym jest artykuł sześćset szesnasty, definiują klasyfikację kosztów procesu. Czyli zwróćcie uwagę, ten sześćset szesnasty, paragraf pierwszy i paragraf drugi wskazuje nam, jak dzielimy koszty procesu. Koszty procesu zatem, moglibyście sobie wyobrazić taki podział, takie drzewko, dzielimy na takie dwie gałązki. Pierwsze, czyli byśmy powiedzieli koszty sądowe. Drugie są to uzasadnione wydatki stron z tytułu ustanowienia obrońcy pełnomocnika. I ta pierwsza gałązka, czyli koszty sądowe, podlega dalszym podziałom. A zatem koszty sądowe z kolei dzielimy, jako kategorię szerszego pojęcia kosztów procesu, dzielimy właśnie koszty sądowe na opłaty, opłaty sądowe i dzielimy wreszcie na wydatki Skarbu Państwa od, od chwili wszczęcia postępowania karnego. Kwestię opłat normuje taka ustawa z siedemdziesiątego trzeciego roku z czerwca. Ona szczegółowo opisuje, jakież to są opłaty w sprawach karnych. To są opłaty związane przede wszystkim z dodatkową de facto dolegliwością za to, że sąd procedował, że poniósł określone koszty. I one zależą w dużej mierze, na podstawie właśnie wskazanej ustawy, od wysokości orzeczonej kary, orzeczonego środka karnego. Ale w tej ustawie, można sobie ją przejrzeć na wyrywki, żeby lepiej się orientować w tej problematyce, są także zamieszczone wysokość kosztów uiszczanych przy wnoszeniu określonych pism procesowych. To jest kwestia bardzo istotna. Czyli jakie właśnie musisz ponieść pewne regulacje, związane głównie najczęściej z postępowaniem incydentalnym.
Mało tego, jak zauważyliście w kodeksie postępowania karnego, na przykład przy okazji przepisów o kasacji, czy przy okazji pewnych regulacji, głównie w dziale właśnie czternastym, macie uregulowane także fragmentarycznie te kwestie, nie tylko co wynika z ustawy o opłatach w sprawach karnych, ale także w zakresie chociażby na przykład kosztów kasacji, rozporządzenie do artykułu pięćset dwadzieścia siedem, czy też e, rozporządzenie e, dotyczące określonej, zryczałtowanej równowartości wydatków, bo tak to się ono określa, na podstawie artykułu sześćset dwadzieścia jeden dotyczących kosztów postępowania w sprawach z oskarżenia prywatnego. I to ten główny problem, czyli klasyfikacja kosztów przymusu, żeby się, kosztów procesu, żeby się w tym lepiej orientować. Zobaczmy teraz, jakie są to koszty. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na kluczową kwestię, czyli wydatki Skarbu Państwa. Mamy oczywiście określone rozporządzenie w starym z dwa tysiące trzeciego roku, w którym określono mniej lub bardziej szczegółowo poszczególne kategorie wydatków. Natomiast chciałem, abyście pamiętali, że w sześćset osiemnastym, kluczowym artykule, określono szereg istotnych wydatków, które ponosi Skarb Państwa co do zasady, na zasad, dokładniej tymczasowo wykłada Skarb Państwa w odniesieniu do artykułów sześćset dwudziestego i sześćset dziewiętnastego. Natomiast zwróćcie uwagę, że właśnie w tej kategorii ona co chwilę jest dopisywana. W nowelizacji, która pewnie w październiku wejdzie, kolejne dochodzą uszczerbki finansowe, których trzeba będzie pilnować, których trzeba będzie zasądzać. I to jest kwestia, którą warto poznać. Zwróćcie uwagę, jakie tam są koszty. Czyli na przykład koszty doręczeń, wezwań, pism procesowych. Tam są koszty przejazdów prokuratorów, sędziów, innych uczestników. Tam macie koszty udziału w niektórych czynnościach procesowych. Tam mamy określone należności świadków, tłumaczy. Mamy wynagrodzenie biegłych. Mamy koszty obserwacji psychiatrycznej, koszty związane z postępowaniem mediacyjnym, wywiadem kuratora i tak dalej. Czyli szereg przepisów sześćset osiemnaście można przejrzeć i porównać sobie z wysokością tych kosztów na podstawie właśnie rozporządzenia ministra sprawiedliwości. Często to są kwestie symboliczne. Bardzo interesująca lektura. Natomiast zwróćcie uwagę, że te przepisy dotyczące kosztów czy wydatków Skarbu Państwa w szczególności, one są rozwijane. Przykładowo zwróćcie uwagę chociażby na najpopularniejszy artykuł, czyli od sześćset osiemnaście a do sześćset osiemnaście j, który normuje koszty dotyczące świadka. Świadek ma szereg uprawnień procesowych, ma też obowiązki. Obowiązkiem kluczowym jest stawić się i złożyć zeznanie. To wynika ze sto siedemdziesiąt siedem. Ale ma też uprawnienia. Może się domagać oddania mu pewnych kwot pieniężnych, które poniósł w związku ze stawiennictwem w sądzie lub w prokuraturze w organie postępowania przygotowawczego.
Jak każdy wie, stawiennictwo w takim organie wiąże się z uciążliwościami. I teraz, skoro ten świadek ma się stawić, to pracodawca na przykład musi go zwolnić na ten dzień z pracy, żeby mógł wypełnić ten obowiązek procesowy. I świadkowi przysługują pewne środki finansowe, pewne środki pieniężne, pewien ekwiwalent za to, że stawił się w sądzie lub w organie postępowania przygotowawczego. Po pierwsze, są to należności za podróż. To mają być koszty rzeczywiście realnie celowe poniesione, ale nie większe niż pewna kwota wynikająca z przepisów związanych z kodeksem pracy, czyli przepisów obowiązujących w państwowej lub samorządowej jednostce budżetowej. Stosunkowo niewielkie są to kwoty. Po drugie, przysługuje mu także należności nie tylko za podróż, ale za utrzymanie w miejscu właśnie pobytu, a także za nocleg według podobnych reguł. Wreszcie przysługuje mu, mu należności za utracony dochód związany z tym, że był w sądzie, a nie było go w pracy. Również według określonych norm. Niby to ma być przeciętne wynagrodzenie, ale nie przekraczająca pewnej kwoty bazowej, dokładnie cztery przecinek sześć kwoty bazowej, około dziewięćdziesiąt złotych za dany dzień. Czyli nawet jak świadek zarabia kilka tysięcy złotych dziennie, to nie otrzyma więcej. Tak? Czyli pewnego rodzaju matematyka, byśmy powiedzieli pewne kwestie techniczne, które sędziowie powinni znać, ale w praktyce nie znają. Rozmawiałem z kilkudziesięcioma sędziami i oni nie potrafią tego liczyć. To liczą sekretariaty, na to jest szimel, na to jest szablon. To jeśli chodzi o pewnego rodzaju należności świadka, ale świadkowi mogą przysługiwać także osobie, której która towarzyszy świadkowi, mogą pewne koszty przysługiwać. I w tych przepisach są szczegółowo wyliczone. Czy na przykład jak świadek przyjdzie, ale stawi się, ale z kolei nie dojdzie do czynności, albo świadek był wezwany i znowu się nie stawił, albo co w sytuacji, jeśli na przykład świadek się stawił, chociaż nikt go nie wzywał, co w sytuacji jak kilka spraw świadek, do kilku spraw się stawiał, według jakiej reguły przyznawać te koszty. Świadek się może domagać, to może być ciekawe przy testach, sześćset osiemnaście k paragraf dwa, ten przepis stanowi, że możesz się domagać tych należności, które przed chwilą wskazałem, w terminie zawitym trzech dni od daty czynności. Musisz zgłosić to żądanie. Jeśli zgłosisz to żądanie w terminie zawitym trzech dni, nieznaczący termin, nietypowy termin jak na kapek, to będzie ci przysługiwać określone wynagrodzenie i możesz, masz je mieć przyznane niezwłocznie. Możesz je otrzymać także na rachunek bankowy, przekazem pocztowym i nie wolno odciążać świadka tymi należnościami. Świadek, ta kwota nie może być pomniejszona o koszt przesyłu czy przelania pieniędzy. Podobne regulacje dotyczą tłumaczy i biegłych. Biegły otrzymuje wynagrodzenie z uwagi na to, na ilość czasu, który poniósł na przygotowanie opinii. Jest to zarówno kwota wynagrodzenia, jak i koszt uzasadnionych wydatków w związku z przygotowaniem opinii.
Czyli zwróćcie uwagę na szereg takich kwestii technicznych. Znowu osobne rozporządzenie, liczymy godziny, biegły wystawia rachunek, z tego tytułu może ponosić odpowiedzialność i tak dalej. To są kwestie związane z przepisami ogólnymi. Kolejny rozdział dotyczy zwalniania od kosztów. Odróżnijcie sześćset dwadzieścia trzy i sześćset dwadzieścia cztery. sześćset dwadzieścia trzy dotyczy zwalniania przez sąd lub referendarza sądowego. Dobre do testów. Pytanie, mianowicie w sytuacji, gdy ze względu na, sytua- na okoliczności, warunki rodzinne, majątkowe, sytuację rodzinną, majątkową danej, danego uczestnika, istnieje obawa, że byłoby to zbyt uiszczenie tych kosztów uciążliwe. Ale są to kwoty związane z wnoszeniem pism procesowych sześćset dwadzieścia trzy. Natomiast z kolei sześćset dwadzieścia cztery dotyczy zwalniania z kosztów sądowych. Sąd ma taką kompetencję. sześćset dwadzieścia trzy trzeba wykazać podobne przesłanki, a także względy słuszności mogą mieć tutaj istotne zastosowanie. Czyli nie tylko sytuacja majątkowa, nie tylko sytuacja rodzinna. Także względy słuszności mogą przemawiać za tym, żeby zwolnić danego uczestnika z uiszczania kosztów. I wreszcie zwróćcie uwagę na ostatni blok zagadnień, czyli byśmy powiedzieli związane z szczegółowymi regułami zasądzania kosztów. Po pierwsze, kluczowy artykuł do testów sześćset dwadzieścia sześć i sześćset dwadzieścia sześć a. sześćset dwadzieścia sześć mówi tak, że w orzeczeniu kończącym postępowanie sąd musi orzec, kto, w jakiej części, w jakim zakresie ponosi te koszty. To może być w wyroku, niekiedy w postanowieniu. Jeśli tego nie zrobi sąd, organ pierwszej instancji, sąd pierwszej instancji, to można w postanowieniu odwoławczym, a także wykonawczym orzec. I na postanowienie w przedmiocie kosztów, właśnie dlatego, że są to środki związane z ochroną własności, przysługuje, przysługuje zażalenie, jeśli nie wniesiono apelacji, bo orzeczenie w kosztach zamieszczane w wyroku może być również skarżone apelacją i zażaleniem osobnym, w zależności od czego się domagasz środków. Jeśli złożono zażalenie, apelację na szereg rozstrzygnięć, to w takiej sytuacji łącznie się je rozpoznaje. Jeśli chodzi natomiast o kwestie pozostałe, czyli związane w sześćset dwadzieścia sześć paragraf A, to zwróćcie uwagę, że w tym przepisie z kolei kwestie kosztów odnosimy do postępowania przygotowawczego, do fazy wstępnej. Co do zasady zażalenie również przysługuje, rozpoznaje je prokurator nadrzędny na decyzję prokuratora albo prokurator nadzorujący postępowanie na decyzję organu prowadzącego postępowanie, najczęściej policji. I tu też mamy ogólne reguły. No i wreszcie ostatnie w tym dziale z regułami zasądzania kosztów procesu musicie pamiętać przede wszystkim o sprawie, jaką jest szczegółowe zasady określania tych kosztów w różnych układach procesowych. To jest dosyć skomplikowane, głównie od artykułu sześćset dwadzieścia siedem. Ale reguła jest podstawowa. Kto przegrywa, ten płaci. Od tej reguły jest sporo wyjątków. Przede wszystkim przeczytajcie te przepisy i, za-, i odnotujcie sobie, jakie są reguły, gdy jest sprawa zaskarżenia publicznego, a jakie są reguły sprawa zaskarżenia prywatnego. Dlatego, że przykładowo przy sześćset dwadzieścia jeden macie określony ryczałt. trzysta złotych wynosi ten ryczałt, tak? Na podstawie z kolei sześćset czterdzieści podobna regulacja jest przy wnoszeniu subsydiarnego aktu oskarżenia, też wnosicie trzysta złotych. Stąd wynika ten przepis i ten obowiązek. Dlatego też zwróćcie uwagę, jak będziecie rozpoz-, jak będziecie analizować te przepisy, także nie tylko jaki to jest rodzaj sprawy, ale na jakim etapie się toczy. Kto przegrywa, ten płaci. Jeśli oskarżony zostanie skazany, to zasądzimy koszty na rzecz Skarbu Państwa, niekiedy na rzecz w pewnym czasie zastępstwa, także oskarżyciela posiłkowego. Jak przegra oskarżyciel prywatny, czyli zostanie skazany, oskarż-, oskarżony w sprawie oskarżenia prywatnego, no to koszty zasądzasz na rzecz oskarżyciela prywatnego, ale też pewnymi wyjątkami w zależności od zawartej ugody. Mnóstwo regulacji. No i wreszcie jest sporo przepisów w tym właśnie rozdziale, jak wygląda wyliczanie kosztów. Gdy się umorzono postępowanie, gdy warunkowo umorzono, gdy cofnięto wniosek o ściganie, gdy trzeba kilka osób obciążyć danymi kosztami. Szereg regulacji dotyczy także sytuacji, gdy będziemy osobno mieć pewne reguły dotyczące zasądzania kosztów. W postępowaniu wznowieniowym no, inne reguły są przy wznowieniu na wniosek, inne przy wznowieniu z urzędu. Przykładowo na wniosek z reguły będzie ponosił ten, kto wniósł wniosek, jeśli było na przykład pozostawienie bez rozpoznania czy oddalenie wniosku. A w sprawach y, chociażby wznowienia z urzędu, czyli w wypadkach cztery trzy dziewięć, będzie Skarb Państwa w takiej sytuacji ponosił te koszty. Podobnie przy kasacji nadzwyczajnej też Skarb Państwa będzie ponosił koszty. W związku z czym także będziecie musieli patrzeć w postępowaniu odwoławczym. Ogólna reguła jest taka, że w zależności jest modyfikowana rodzajem orzeczenia, ale kto wniósł środek zaskarżenia, ten będzie ponosił koszty. Jeszcze inne reguły są związane z niektórymi wydatkami, na przykład koszty mediacji zawsze ponosi Skarb Państwa. Koszty tłumacza dla oskarżonego również ponosi Skarb Państwa w zakresie niezbędnym dla właśnie sporządzenia danego tłumaczenia. I wreszcie ostatnia kwestia, zasądzanie tych kosztów. Przy zasądzaniu tych kosztów zwróćcie uwagę na artykuł sześćset czterdziesty pierwszy, który normuje, że w ciągu trzy, trzy lata są na ściągnięcie tych kosztów. W takiej sytuacji organ po tym czasie się przedawniają. Jest to termin cywilnoprawny, jeden z niewielu terminów cywilnoprawnych. Dziękuję bardzo.